Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jakie materiały szkoleniowe znajdziesz na stronie prawko.pl oraz jak korzystać z dostępnych zakładek. Ale zacznijmy od początku. Po zalogowaniu się na swoje konto zobaczysz opcję Przejdź do testów. Ta sekcja przeniesie Cię do różnorodnych materiałów szkoleniowych. Masz tu możliwość wyboru języka oraz kategorii, co ułatwi Ci dostosowanie nauki do Twoich potrzeb. Następnie mamy zakładkę Wykłady. To tutaj odbywają się spotkania na żywo od poniedziałku do piątku od godziny 18. Możesz w nich aktywnie uczestniczyć, zadając pytania wykładowcy poprzez czat. A jeśli nie możesz być obecny, nic straconego. Dostępne jest archiwum, dzięki któremu obejrzysz wykłady w dogodnym dla siebie czasie. Kolejna sekcja to podręcznik, gdzie znajdziesz materiały w formie online. Dzięki temu możesz uzupełnić i utrwalić wiedzę zdobytą podczas wykładów. Dodatkowo możesz wybrać lektora, co jest super opcją dla osób, które lepiej przyswajają wiedzę słuchając. W sekcji testy znajdziesz pytania, które pochodzą z bazy ministerialnej. To oznacza, że na egzaminie państwowym spotkasz się z tymi samymi pytaniami. Każde pytanie posiada szczegółowe wyjaśnienie, a jeśli jakieś pytanie sprawi Ci trudność, możesz je oznaczyć w prawym górnym rogu. Trafi ono wtedy do zakładki Egzamin z pytań trudnych, co pozwoli Ci lepiej się przygotować. Ważną częścią jest Progress Check. To podsumowanie tematu zawierające 20 losowo generowanych pytań, które pozwolą Ci sprawdzić swoją wiedzę. Co więcej, zaliczenie tego testu daje Ci 5 dni dodatkowego dostępu do platformy za każdy temat. Ostatnia zakładka, egzamin, to prawdziwy test umiejętności. Na podstawie 5 ostatnich rozwiązanych zestawów pytań strona obliczy Twoje szanse na zdanie egzaminu państwowego. Symulacja egzaminu podzielona jest na dwie części. Trwa 25 minut, a po jej zakończeniu zobaczysz swoje wyniki oraz punktację. Wspomniane wcześniej pytania oznaczone jako trudne znajdziesz po prawej stronie, klikając w egzamin z pytań trudnych. Mam nadzieję, że teraz poruszanie się po stronie prawko.pl będzie dla Ciebie proste i przyjemne. Życzę Ci owocnej nauki i powodzenia na egzaminie.